W październiku 2013 roku na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie zadebiutowało PKP Cargo. To największy w Polsce i drugi w Europie operator kolejowych przewozów towarowych. Jest to jedyny przewoźnik narodowy notowany na europejskich giełdach. Debiut był bardzo udany. Spółka otrzymała za niego wiele prestiżowych wyróżnień. Inwestorzy kupili akcje o wartości blisko 1,5 miliarda złotych. W czerwcu ubiegłego roku na rynek trafiło kolejne 17% akcji o wartości pół miliarda złotych. 215 milionów złotych grupa PKP zyskała ze sprzedaży polskich kolei linowych. W ciągu 2 lat przychody z prywatyzacji przekroczyły 2 miliardy złotych. W trakcie sprzedaży są PKP Energetyka i TK Telekom.
Ostatni raz pociągiem jechałem 10 lat temu, także no to na pewno jest duża różnica.
Zmiana pokoleniowa nastąpiła.
Środki z prywatyzacji przeznaczono na spłatę historycznego zadłużenia. O połowę został zredukowany dług denominowany w euro, ale zarządzanie to nie tylko skuteczna prywatyzacja i obniżenie zadłużenia.
Grupa PKP funkcjonuje dzisiaj jak nowoczesna firma. Było to możliwe dzięki wprowadzeniu menedżerów oraz nowoczesnych metod zarządzania.
W grupie PKP została wprowadzona nowa filozofia zarządzania, która polega na wykorzystaniu połączonego potencjału wszystkich spółek. Najlepszym przykładem jest współpraca przy projekcie wprowadzania Pendolino na polskie tory. Dzięki profesjonalnemu zarządzaniu grupa PKP jest dziś spółką działającą na zdrowych zasadach i przygotowaną do konkurencji na warunkach rynkowych.
Co pan najbardziej lubi w PKP?
PKP, że jest.